Obchodzimy dziś w Kościele święto wszystkich świętych, czyli tych, którzy z całą pewnością są blisko, najbliżej Pana Boga. Więc warto dzisiaj zadać sobie pytanie, gdzie położyć swoją ufność, żeby właśnie tak skończyć. Zapraszam na kwadrancik ze słowem. Cześć, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Mamy dzisiaj bardzo radosne święto. Święto wszystkich świętych. Świętość, czyli taka bliskość Pana Boga, która sprawia, że nie jesteś w stanie być ani nic, nie jest w stanie uczynić Cię szczęśliwszym człowiekiem chodzącym po ziemi, bo świętość zaczyna się już tutaj na Ziemi. To nie jest niespodzianka, że kiedyś będziemy w wieczności w niebie, jeśli. Tutaj żyliśmy w bliskości Pana Boga, także jesteśmy powołani do, do świętości. Zresztą nie wiem, czy czytaliście kiedyś katechizm Kościoła Katolickiego, jak nie to warto. I w samym pierwszym punkcie katechizmu Kościoła Katolickiego jest napisane, że Bóg stworzył człowieka, żeby on doświadczał szczęścia, prawdziwego szczęścia. Bóg stworzył człowieka po to, by człowiek był szczęśliwy, a on jest szczęśliwy prawdziwie w Bogu. I pewnie macie takie doświadczenie. Kiedy jesteście blisko Niego, kiedy żyjecie w Jego Słowie, kiedy jesteśmy naprawdę zanurzeni w Nim, nic więcej nie może dać nam szczęścia, które będzie głębsze, będzie prawdziwsze i będzie wynikało gdzieś z takiego środka nas. Które, które, którego nie da się oszukać. Także to jest coś, do czego Bóg nas wzywa, myślę, i zaprasza przez to święto, i dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami słowem, które jest bardzo, myślę, dobrą wskazówką na przeżywanie tego czasu, tego okresu, ponieważ będziemy chodzić po cmentarzach, po grobach, będziemy chodzić. W te różne miejsca związane z naszymi bliskimi, rodzinami, z tymi wszystkimi, którzy już odeszli, i wszyscy wiemy, że też nas to czeka. I warto sobie dzisiaj zadać taką, zadać pytanie i zadać pewne wyzwanie dla naszej wiary, dla naszego też. Rozumienia naszej wiary, bo wiara też jest rozumna. Potrzebujemy o niej też wiedzieć, nie tylko gdzieś ślepo w nią wierzyć w te rzeczy, o których czytamy w słowie, czy, czy czego uczy nas Kościół. Ale dzisiaj chciałbym, żebyśmy weszli w słowo Boże bardzo rozumnie i wiedzieli. Co jest naszą pewnością zbawienia? W czym pokładamy ufność, że możemy być pewni? Czy gdzie pokładamy swoją ufność, że możemy być pewni, że skończymy naprawdę w dobrym miejscu i że będziemy całą wieczność spędzać w ramionach? Pana Boga. I chciałbym dzisiaj zacząć. Dojdziemy do Słowa Bożego, ale chciałbym zacząć dzisiaj od takiego fragmentu, który jest fragmentem nieco biograficznym, historycznym, związanym ze, z jednym ze świętych, którzy są bardzo dzisiaj cenieni i bardzo są wielkim źródłem mądrości i wiedzy dla nas jako dla wierzących, mimo że żyli lata, setki lat temu. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat świętego Jana od Krzyża, człowieka, który jest bardzo dobrze znany przez swoją teologię, w której mówi o nocy ciemnej, mówi o doświadczeniach trudów. Nocy, kiedy, kiedy żyjesz w wieża, a wydaje ci się, że ta wiara przechodzi przez jakąś ciemną noc, z której się nie da wyjść i nie wiesz, jak sobie z tym poradzić. Święty Jan przez te, przez te noce ciemne przechodził i dzieli się swoim doświadczeniem, bardzo, bardzo zresztą ciekawym. W bardzo podobny sposób... Czy albo inaczej w inny sposób, ale bardzo podobne rzeczy opisuje nam święta Teresa Zawila i okazuje się, że oni też się znali, mimo że Teresa była starsza od świętego Jana od Krzyża, to gdzieś się spotkali, wymieniali się swoimi doświadczeniami, wspólnie, chcieli reformować zakon. Także to jest bardzo ciekawe, takie historyczne myślę wprowadzenie do całej tej historii, ale o czym chciałbym powiedzieć? Kiedy czytałem sobie biografię świętego Jana od Krzyża, to byłem zdumiony tym, jak trudne życie on miał. Zresztą święci dzisiaj, o których mówimy sobie w takich superlatywach, w czasie ich życia zwykle ludzie nimi gardzili. Dzisiaj mówimy o wielki święty ojciec Pio, który przez którego Bóg dokonywał znaki i cuda i działy się tak potężne rzeczy w jego posłudze proroczej, uzdrowienia, czynienia cudów, że, że, że podziwiamy te, te, tą moc Pana Boga w jego życiu do dzisiaj. Ale zapominamy o tym, że przez wiele lat było zabronione, żeby odprawiać Eucharystię. Przez, też publicznie był, był człowiekiem no, prześladowanym, też przez swoich. Jego epoka no, nie rozumiała, też w kościele nie rozumiano tego, co się z nim dzieje, dopiero po latach uznano też jego świętość w takiej formie, w jakiej dzisiaj ją widzimy. I z wieloma świętymi tak było, ze świętym Janem od Krzyża Róż, również. Był zamykany w więzieniu, w więzieniach, właśnie pisał swoje, swoje też dzieła, był naprawdę źle traktowany, był porwany, no, i nawet gdzieś w momencie, w którym zachorował, poszedł szukać pomocy w jednym z zakonów, został niezbyt ciepło przyjęty i chciałbym Wam o tym, o tym tylko przeczytać, bo posłuchajcie, co można znaleźć też w tekście na temat jego życia. Przeor klasztoru, do którego autor pieśni duchowej, czyli święty Jan, udał się po pomoc lekarską, przyjął go chłodno, martwiąc się tym, jakim ciężarem będzie święty Jan jako kolejna gęba do wyżywienia. To jest cytat. W końcu ten krytyczny przeor tak się wzruszył pokorą i cierpliwością świętego, że pożałował swojego szolstkiego nastawienia, a w konsekwencji zaczął znacząco wzrastać w świętości. Um, czytamy dalej, że choroba świętego Jana postępowała, i gdy leżał na łożu śmierci, bracia przypomnieli mu wszystko, co wycierpiał dla Boga i wszystkie jego dobre dzieła. Jego odpowiedź momentalnie ich uciszyła. Święty Jan leżąc na łożu śmierci, kiedy jego uczniowie i ci, którzy jego bracia, którzy mu towarzyszyli, towarzyszyli mu właśnie w tej ostatniej drodze i mówili o wielu jego cnotach, uczynkach, dobrych czynach, które, których dokonał, kiedy był niesprawiedliwie oceniany, niesłusznie nim gardzono, i mówili taką całą litanię jego dobrych uczynków. Co mówi na łożu śmierci w takim kontekście Święty Jan? To nie jest czas na myślenie o moich dobrych czynach. To dzięki krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa mam nadzieję zbawienia. Kiedy ja to przeczytałem, pomyślałem sobie, to jest tak mocne zdanie. To jest tak mocne zdanie, że trzeba o nim dzisiaj znowu powiedzieć. Kiedy będziemy chodzić po grobach, kiedy będziemy chodzić w miejscach, gdzie leżą nasi najbliżsi, i będziemy, będziemy też przynosić ich Panu w modlitwie. Wierzę, że to, co Bóg dzisiaj do nas mówi, połóżmy naszą ufność w krwi Chrystusa. Nie ufajmy w całym tym myśleniu o zbawieniu, w, zba w myśleniu o wieczności, nie ufajmy nam samym, naszym dobrym uczynkom. Zaufajmy krwi Jezusa Chrystusa, zaufajmy jego ofierze, zaufajmy temu, że kiedy on poszedł na krzyż i przelewał swoją krew za nas. Widząc nasze grzechy, widząc nasze brudy, nasze uczynki, złe uczynki, z których nie umiemy się sami wyzwolić i sami sobie poradzić, On przelał swoją świętą krew właśnie za nas, że kiedy położymy swoją ufność w Nim, a nie w nas samych, nasze winy będą zmazane. I dlatego chcę Was wziąć do Słowa Bożego, w liście do Efezjan, drugi rozdział, 8, 9 werset, potem 13, ale 8, 9 werset czytamy: Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. A to pochodzi nie od was lecz jest darem Boga nie z uczynków aby się nikt nie chlubił. Święty Paweł mówi, jeśli mamy pokładać swoją ufność w zbawienie w kimś albo w czymś, to tylko w Jezusie Chrystusie i tylko w jego dziele zbawienia, tylko w jego krwi, tylko w jego ranach, tylko w jego śmierci i zmartwychwstaniu. I święty Paweł mówi: przychodzimy do Boga i stajemy się sprawiedliwi nie przez to, że mamy na swoim koncie dobre uczynki. Bo zobaczcie, gdybyśmy mieli być usprawiedliwieni albo osądzeni z uwagi na nasze dobre uczynki, mieli przychodzić do Pana Boga, mówiąc: Zobacz, jak wiele dobra zrobiliśmy, to sprawiedliwym byłoby, gdyby Bóg teraz powiedział: No dobra, to pokaż mi teraz swoje złe uczynki i będziemy robić wagę, czego jest więcej. Gwarantuję Wam, że mielibyśmy więcej złych uczynków. Nie możemy się chlubić przed Bogiem swoimi uczynkami, bo jeśli pokazujemy Bogu dobre, to potrzebujemy pokazać Bogu również złe. I to nie jest coś, co jest w stanie nas zbawić. Bo jeśli nasze dobre uczynki miałyby mówić przemawiać za nami na korzyść, to nasze złe uczynki by nas pogrążyły. Nie mielibyśmy ufności, nie mielibyśmy w czym polegać, naszy, pokładać naszej ufności, czy na czym polegać w naszym oczekiwaniu zbawienia. I chwała niech będzie Ojcu za to, że posyła swojego Syna, który umiera na krzyżu za nas, i jego krew obmywa nas z naszych grzechów. I, i to mówi dzisiaj święty Paweł: łaską jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od Was. Zbawienie nie pochodzi od Was. Zbawienie nie pochodzi od tego, co możesz zrobić dobrego. Czasem na nagrobkach się różne rzeczy czyta, niekoniecznie dobre. E, zasłużył sobie na zbawienie, nie? Teraz żył tak dobrze, że panie musisz go przyjąć. Czasami na pogrzebach słuchałem takich tekstów, nie? Niestety, czasami tak to, tak to gdzieś się głosi i gdzieś się słyszy taką, taką głoszoną Ewangelię, nie? Byłem kiedyś na pogrzebie, na którym przesłaniem było takie: ten człowiek był tak dobrym człowiekiem przez całe życie, że Boże, nie masz wyjścia, musisz go zbawić. To nie jest Ewangelia. Ewangelia mówi łaską, bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków jesteśmy zbawieni, by się nikt nie mógł chlubić, by nikt nie mógł powiedzieć: Sam się zbawiłem, sam byłem tak dobrym człowiekiem, że zagwarantowałem sobie życie wieczne. Słowo Boże mówi: Bóg nas zbawia za darmo, z łaski, nie z naszych uczynków, ale zbawia nas do dobrych uczynków. To znaczy, że kiedy przyjmiesz Jego zbawienie i Jego miłość, to nie będziesz w stanie już żyć starym życiem i zaczniesz czynić dobre czyny. Ale Biblia mówi: Nawet twoje dobre czyny Bóg przygotował wcześniej i są z Jego łaski. Święta Teresa powiedziała kiedyś takie zdanie, bardzo mnie ono dotyka, że nawet jeśli dziś nie grzeszysz, to się nie masz czym chlubić, bo nie grzeszysz dlatego, bo Bóg dał Ci łaskę. Hm. Nie mamy czym się chlubić, nawet jeśli prowadzisz dzisiaj niesamowicie święte życie, to wiedz, że to łaska Boża w tobie, a nie twoje własne niesamowite uczynki, które sam z siebie wyprodukowałeś. To łaska Boża, z którą współpracujemy, dokonuje w nas każdego dobrego czynu. Bez Bożej łaski nie jesteśmy w stanie sami wyprodukować sobie dobrych uczynków. O tym mówi Słowo Boże. Na czym dzisiaj i w czym dzisiaj położymy swoją ufność? Na życie wieczne i na zbawienie. I parę wersetów niżej w tym samym rozdziale, drugie, drugim rozdziale listu do Efezjan czytamy. A teraz w Chrystusie Jezusie, wy, którzy niegdyś byliście daleko, wy, którzy niegdyś byliście daleko, dzisiaj staliście się bliscy, bliscy Bogu, bliscy życiu Bożemu, przez co? Przez krew Chrystusa. To krew Chrystusa, ta cena, którą, która wyraża się w krwi Chrystusa, została zapłacona na Golgocie. I kiedy pokładasz swoją ufność w zbawienie, zbawienie, które się już objawia tu na ziemi, w zbawienie, które będzie miało swoją kontynuację w wieczności, jeśli pokładasz swoją ufność w zbawienie w krwi Chrystusa, osiągniesz zbawienie. Ta krew cię doprowadzi do zbawienia, bo ta krew ci obmywa z twoich grzechów. Za każdym razem, kiedy grzeszysz, kiedy wyznajemy swoje grzechy, kiedy przepraszamy Boga i spowiadamy się, kiedy przepraszamy Boga za to, co uczyniliśmy, czego nie uczyniliśmy, za nasze winy, ta krew nas obmywa. Nie obmywa nas nasza własna skrucha, nie obmywa nas nasza własna chęć postanowienia poprawy, nie obmywa nas nasze własne staranie, obmywa nas krew Chrystusa raz przelana na krzyżu Golgoty, ale przez wiarę ciągle aktywna, ciągle sprawcza, ciągle aktualna. Tylko krew Chrystusa może zagwarantować Ci zbawienie. Więc pokładaj dziś swoją ufność. Pokładajmy swoją ufność w krwi Chrystusa, w Jego ofierze, która ta ofiara jest stała, ta ofiara jest niezmienna i pewna. A my sami raz żyjemy z łaską Boga, a raz nam się noga powinie, bo próbujemy sami i upadamy i grzeszymy. Bogu niech będą dzięki za to, że Chrystus przelewa za nas swoją własną krew i obiecuje nam życie wieczne. To jest dzieło Krzyża. Wiecie, można sobie dzisiaj zadać takie pytanie: czy ufam bardziej swoim własnym czynom, czy ufam krwi Chrystusa? To jest prosty test, chciałbym, żebyśmy go sobie zrobili. Wiecie, na czym można i w jaki sposób można to sprawdzić? Kiedy na przykład idziemy do spowiedzi. Wyobraź sobie, że idziesz do spowiedzi, idziesz wyznać swoje grzechy, i wyznajesz grzechy, które są dla Ciebie, no wiesz, że że zgrzeszyłeś, wiesz, że to nie jest nic, czym mógłbyś się pochwalić. Wiesz, wiesz, że idziesz i jest ci ciężko na sercu. I wyznając swoje grzechy, słyszysz, że Chrystus ci odpuszcza, i nagle podczas e, spowiedzi dostajesz e, pokutę. Myślisz, że będziesz miał pokutę, która będzie po prostu tak ciężka, jak twoje winy. I myślisz sobie, ale będę mógł sobie odpracować, i to będzie sprawiedliwe, to będzie w porządku. A słyszysz podczas spowiedzi, idź, posiedź chwilkę przed Panem Jezusem, podziękuj mu i to wszystko. Kiedyś tak, no, taka sytuacja zdarzyła się um, ojcu księdzu Pawłukiewiczowi, kiedy tak powiedział pe pe pewnemu penitentowi, który spodziewał się wielkiej, srogiej pokuty, a usłyszał, powiedz tylko: Ojcze, nasz, podziękuj Panu. i i się tak oburzył, jak to, taka mała pokuta, czy ksiądz słyszą moje grzechy. A ksiądz Pawłukiewicz mi powiedział: "Pamiętaj, że jesteś zbawiony z łaski. Ta pokuta to nie jest zapracowywanie sobie teraz albo odpracowywanie za to co zrobiłeś, bo nie jesteś w stanie. Nie ma takiej waluty, którą mógłbyś to zrobić. Zaufaj łasce Jezusa i podziękuj mu za łaskę, bo jesteś zbawiony z łaski." To jest przesłanie, które jest, słuchajcie, na to święto, i chciałbym Wam dzisiaj zostawić to przesłanie: żebyśmy zaufali w swoje własne zbawienie i zbawienie innych, chodząc po cmentarzach, po grobach, spotykając się z rodziną. Zaufajmy krwi Chrystusa, zaufajmy Jemu, nie naszym własnym uczynkom. Nie naszym własnym gestom, naszym własnym, nawet pięknym, przepięknym modlitwom. Zaufajmy temu, co zrobił Chrystus. Zaufajmy, że On zbawia, On ratuje. I że jego krew jest wystarczającym okupem za nasze winy, że jego krew oczyszcza nas z wszystkiego. Także możemy przez jego krew, jak czytamy w Apokalipsie, niebo jest pełne ludzi obmytych krwią Chrystusa, którzy obmyli swoje szaty we krwi Baranka. Nie ma jak inaczej dostać się do nieba, jak tylko dać i dając się obmywać tej krwi, krwi Jezusa Chrystusa, która, która została przelana na krzyżu Golgoty. Jeśli dasz się tej krwi, Oczyścić, będziesz zbawiony i będziesz w niebie jako Ten, który jest bez grzechu i bez zarzutu przed Panem. Prosimy Cię, Jezu Chryste, niech Twoja święta krew dziś nas obmyje i niech dzisiaj oczyści szczególnie tych, którzy z grzechem się zmagają i walczą, abyśmy dzisiaj nie szukali sprawiedliwości w sobie, ale żebyśmy znaleźli tę sprawiedliwość tylko w Tobie, Jezu Chryste, o to wołamy, o to prosimy, i ja już Ci za to dziękuję, że moje zbawienie i nasze zbawienie i zbawienie naszych zmarłych i bliskich jest w Twojej świętej krwi. Za to Ci dziękujemy i przyjmujemy tę łaskę zupełnie za darmo w Twoje święte imię. Amen. Niech tak będzie, pięknego dnia. Niech Pan Bóg wam błogosławi.